Witam Was serdecznie po raz pierwszy na moim kanale w czytaniu dla byka na lipiec dwa tysiące dziewiętnasty, talią wykonaną całkowicie przeze mnie. To jest czytanie miłosne. Tutaj jest ukazane, co osoba, którą pytamy, wnosi do relacji. Jest to trzy monety, czyli jest to praca nad sobą, jest to doskonalenie się, tak? To będzie coś dobrego. Co ja reprezentuję, to jest głupiec. To jest taki powiew świeżości. Idę za moją intuicją. Może nie trochę, może trochę nie bardzo wiem, co robię, ale, ale mam dobre intencje, tak? I teraz gwiazda tutaj pokazuje nam to, że, że wzajemnie jesteśmy sobą oczarowani, tak? Że ufamy sobie, że to jest rzeczywiście zapowiadający się bardzo dobrze związek. Gwiazda to jest zawsze coś dobrego, co nam, co nam daje wszechświat również, tak? Jaka jest teraz obecna sytuacja? To jest to, że, że, że jest nam to dawane, tak? My rozsądnie to wykorzystujemy, czerpiemy wzajemnie od siebie, tak? Jesteśmy w tym wszystkim sprawiedliwi, hojni i, i mamy serce, tak? Mamy serce. Natomiast to jest całkowicie nowy początek, tak? Nowe zamierzone, podjęta decyzja. Jeszcze chwilę patrzę na to, tak? Patrzę na to, zastanawiam się, ale podjęłam tą nową decyzję, nowe ryzyko, także super, super. No i co za tym idzie, to jak wygląda relacja, no to, to lada moment mega przyspieszy. Mega przyspieszy i trzeba tylko pilnować, żeby ten lub ten nie pobiegł za szybko, tak? Natomiast na czym się to będzie opierać, całkowicie ta relacja taka, czy to będzie trwałe, czy to będzie romansowe. Ta karta nam mówi o tym, że, że my możemy mieć jakiś jeszcze sentyment do powrotów, do jakiejś sytuacji analizowania nadmiernych, tak? Ale to jest również dobra karta, tak? Na chwilę się zawieszamy, myślimy, wspominamy to, co było dobre, tak? To nie jest nic złego. Także byczki, bierzcie się do roboty i tak trzymać.